Pielęgnacja skóry trądzikowej. U części osób trądzik nie mija wraz z zakończeniem okresu dojrzewania. W późniejszych latach życia zmienia się jego forma, ale zasady pielęgnacji pozostają niezmienne. Oczyszczanie powinno polegać na dokładnym i skutecznym usunięciu zanieczyszczeń ze skóry, nadmiaru sebum, resztek kosmetyków, bez naruszenia warstwy hydrolipidowej skóry. Wbrew pozorom skóra trądzikowa czy tłusta nie wymaga wysuszania jej, tylko regulacji i nawilżenia. Składniki kosmetyków, które mogą pomóc w redukcji zmian trądzikowych oraz wydzielania sebum i łagodzenia stanów zapalnych, to na przykład olejek z drzewa herbacianego, w kosmetyce i medycynie stosowany od lat. Czy witamina PP, ceniona za to, że normalizuje pracę gruczołów łojowych, więc ogranicza wydzielanie sebum. Ta pianka jest przeznaczona właśnie do skóry trądzikowej. Sprawdzi się rano oraz jako drugi etap oczyszczania twarzy wieczorem po demakijażu. Równowaga po myciu. Do skóry trądzikowej świetnie sprawdzają się hydrolaty, czyli wody powstałe w procesie destylacji roślin. Są one bezpieczne do stosowania na skórę i dają świetne efekty. Lekkie nawilżanie. Skóra trądzikowa, szczególnie tłusta, nie lubi nadmiaru obciążenia. Dlatego kosmetyki nawilżające powinny zawierać substancje aktywne i być lekkie, a sama aplikacja kremu oszczędna. Ważne, nie należy rozdrapywać ani wyciskać zmian ropnych, aby nie powstały blizny. Na skórze z aktywnym trądzikiem nie wykonujemy peelingów mechanicznych. Świetnie natomiast sprawdzają się peelingi enzymatyczne, bo nie wymagają tarcia. Jeśli zmian jest dużo, tworzą się bolesne guzki czy nacieki, należy udać się do dermatologa, który pielęgnację wesprze konkretnym leczeniem.
Trądzik to choroba skóry, a choroby skóry się leczy.
W przypadku nasilania się zmian trądzikowych warto zwrócić uwagę na swoją dietę, szczególnie w kontekście spożywanego cukru, kakao, alkoholu czy żywności przetworzonej oraz alergii pokarmowych.
Leczenie trądziku to proces i może trwać latami. Bądź dla siebie wyrozumiała.